Cześć ogrodnicy, z tej strony Jarek Sławek ze sklepu floks kropka p l. Od dwudziestu lat pomagam moim klientom rozwiązywać ogrodnicze problemy, a w tym nagraniu skupimy się na nawożeniu jesiennym. Jak widzicie na załączonym obrazku, wielkimi krokami zbliża się do nas zima. Na drzewach liście zmieniają kolor na bardziej pomarańczowy, a to dobry moment, żeby pomyśleć o roślinach ogrodowych i wspomóc je w odpowiednie składniki pokarmowe. Jeśli zastanawiacie się, co aktualnie można zrobić w ogrodzie, mam dla Was małą podpowiedź, dlatego obejrzyjcie to nagranie dalej. W tym okresie warto byłoby zastosować jakiś nawóz. Jakiś nawóz nie jest dobrym rozwiązaniem. Dlaczego? Ponieważ jeśli zerkniecie na skład nawozu, który posiadacie aktualnie w garażu, być może znajdziecie w nim przewagę azotu, a to nie jest dobre rozwiązanie do nawożenia roślin jesienią, ponieważ azot bardzo mocno wspomaga wzrost roślin jesienią, a w tym okresie nie bardzo nam na tym zależy. Dlatego mam dla Was propozycję, aby zastosować odpowiedni nawóz, w którym będzie przewaga fosforu i potasu. Dlatego wybierając taki nawóz, zwróćcie uwagę na jego skład. Ale nawóz jesienny można zastosować pod różne rośliny. Niekoniecznie jednym nawozem będziecie w stanie skutecznie nawieść zarówno rośliny kwaśnolubne, jak i te, które preferują stanowisko bardziej zasadowe. Wybierając odpowiedni nawóz dla roślin w Waszym ogrodzie, warto zwrócić uwagę, jakie te rośliny posiadacie. Być może macie część roślin kwaśnolubnych, takich jak iglaki, borówka czy, czy na przykład żurawina, oraz część roślin, które preferują stanowisko bardziej zasadowe, takie jak na przykład warzywa czy drzewka owocowe. Jeśli nie jesteście pewni, jaka gleba jest w danym stanowisku, warto taką glebę zbadać i można to zrobić na przykład zwykłym kwasomierzem glebowym lub oddać taką glebę do analizy. Producenci nawozów również przewidzieli taką sytuację, dlatego przygotowali szeroką gamę nawozów. Znajdziecie takie nawozy jesienne do roślin kwaśnolubnych oraz roślin zasadowych. Na rynku pojawiły się również nawozy specjalnie przygotowane do nawożenia kwiatów domowych. Co jeśli część naszych roślin została posadzona pod włókniną? To oczywiście nie jest problem, ponieważ takie rośliny również można skutecznie nawozić i niekoniecznie trzeba tą włókninę zdejmować na zimę. Wystarczy użyć nawozu płynnego lub koncentratu typu Magiczna Siła, rozcieńczyć go z wodą, podlać, ewentualnie wykonać oprysk. Ten nawóz również będzie skutecznie działał i chronił wasze rośliny przed zimą. Co właściwie dają nawozy jesienne? Taki nawóz jesienny sprawia, że w roślinie zagęszczają się soki. Ona lepiej zimuje, a na wiosnę szybciej zaczyna wzrost oraz daje dużo większy plon. Ogólnie azot jest stosowany do tego, żeby pobudzać rośliny do wzrostu. Fosfor sprzyja rozrostowi korzenia, a potas to substancja, która znakomicie wpływa na kwitnienie. Jak widzicie, to nagranie nagrywamy niedaleko lasu, a otaczają nas pola uprawne. I korzystając z wiedzy oraz doświadczenia rolników i ogrodników, można zaobserwować, że jesienią właśnie rolnicy i ogrodnicy stosują takie nawozy jesienne do polepszania struktury gleby. Jeśli zapytacie każdego ogrodnika, czy warto na przykład sypać obornik na glebę, odpowie Wam zdecydowanie tak. Dlatego przygotowując glebę pod przyszłoroczne zasiewy, stosuje się właśnie takie nawozy albo organiczne typu obornik lub mineralne w postaci superfosfatu wzbogaconego, który znakomicie będzie działał przez ten okres zimowy w glebie i sprawi, że wiosenne zasiewy szybciej zaczną, e, zaczną dawać odpowiedni plon. Wspominałem Wam o nawozach organicznych i dobrym przykładem takiego nawozu organicznego będzie Plant-I-Boost w wersji Sleepy Plants. To jest nawóz organiczny, który powstał z mączki mięsno-kostnej i produkowany jest przez łotewską firmę Linen, która stworzyła właśnie taki granulat do nawożenia roślin w Waszym ogrodzie. Ten nawóz pakowany jest w tego typu opakowania, zarówno kilogramowe, jak i pięciokilogramowe, i śmiało możecie go stosować do nawożenia roślin ogrodowych oraz domowych. Wspominałem Wam, że na rynku występują nawozy wiosenne oraz jesienne. Jednym z nawozów jesiennych jest Sleepy Plants. To jest rodzaj nawozu Plant-I-Boost, który produkowany jest przez łotewską firmę Linen. On ma w składzie wszystko, co niezbędne do prawidłowego wzrostu roślin oraz zabezpieczenia ich przed zimowymi uszkodzeniami. Możecie go zastosować zarówno w roślinach ogrodowych, jak i domowych. I w składzie tego nawozu znajdziecie mączkę mięsno-kostną, czyli jest to połączenie nawozu mineralnego z nawozem organicznym. Jeśli jeszcze do tej pory nie użyłeś, nie użyłaś nawozu jesiennego, to jest to ostatni moment, ponieważ takie nawozy można stosować do połowy listopada, czyli mniej więcej do okresu, w którym średnie temperatury nie spadają poniżej siedmiu stopni Celsjusza. Dlatego zapraszam Cię do użycia tego nawozu. Sprawdź, zobaczysz, jakie efekty uzyskasz wczesną wiosną. A teraz dziękuję Ci serdecznie za obejrzenie tego filmu i zachęcam Cię do obejrzenia kolejnych nagrań na naszym kanale. Wszystkiego dobrego. Cześć!